Bój się i rób. Czyli dzisiaj filmik dla tych osób, które wiedzą, co chcą zrobić, mają jakąś tam wizję, a jednak tego nie robią. Głównie chodzi mi tutaj o życie zawodowe, no bo ten kanał jest o tym. Czasami jest tak, że macie jakiś pomysł na siebie, wiecie, co chcielibyście robić, a jednak coś was stopuje. I czasami to jest tak, że macie tego świadomość i mówicie, że się boicie, że coś was powstrzymuje i tak dalej. A czasami to jest tak, że racjonalizujecie i na przykład mówicie, a to nie jest odpowiedni czas, a jak tam coś się wydarzy, to to zrobię, to nie jest odpowiedni moment, teraz nie ma na to przestrzeni i tak dalej. I najczęściej takie odwlekanie w czasie podjęcia decyzji, tak, robię to, przechodzę przez tą zmianę, spowodowane jest jakimiś obawami. A te obawy wynikają prawdopodobnie z waszych jakichś tam przekonań, które was trzymają w miejscu. Dlatego te osoby, które tak mają, że mają pomysł i myślą o tym pomyśle już od lat, dobrze by było, żeby się pochyliły właśnie nad tym, co właściwie myślicie na swój temat, co myślicie na temat swojego pomysłu, co myślicie na temat otaczającego świata, na temat rynku pracy, na temat tego w ogóle, co się dzieje dookoła, bo być może właśnie to, o czym myślicie i jak myślicie, wpływa na to, że wy nie możecie ruszyć z miejsca. Postarajcie się wyłapywać przez jakiś czas te myśli, które macie właśnie na swój temat, na temat swojego pomysłu i zastanawiać się, czy to czasami nie jest coś, co was stopuje. Czasami trudno jest pracować nad tymi przekonaniami ograniczającymi, bo część z nich sobie po prostu nie uświadamiamy i wtedy to jest naprawdę trudna praca, ale jest sporo na pewno takich przekonań, o których wiecie, że je macie, a nic z tym nie robicie albo nie wiecie, co macie z tym zrobić. Jeżeli ten temat Cię interesuje, możesz wysłać do mnie wiadomość mailową. Tutaj w bio jest mój adres mailowy z prośbą o link do bezpłatnego newslettera i wtedy prześlę Ci link do zapisu. W tym newsletterze pojawia się dużo różnych ciekawych informacji i ćwiczeń, między innymi też ćwiczenia, praca z przekonaniami. Bądź też możesz się umówić na bezpłatną rozmowę ze mną o swoich potrzebach zawodowych. Wtedy też wyślij mi maila, a wyślę Ci link do mojego kalendarza. Pozdrawiam i odwagi życzę.